Siemanko, z tej strony Dawid i dzisiaj zaczniemy grać w Saints Row 3.
Dzisiaj jestem z Dawidem.
No właśnie. Trochę już zaczynam na początku grać. Chyba.
Był...
No, takie coś jest. I ja przypadkowo weszłem na czyjeś konto.
Ale wejdźmy, zagrajmy na tym.
Nie, muszę wyjść i stworzyć nowe. Jakbyście chcieli, to wbijajcie, no nie to. Piszcie w komentarzach, co mam robić wszystko, jakie misje. No i to.
Tak, w ogóle to wbijajcie na kanał Dawid Maciniski.
No właśnie. I oglądajcie filmiki. Okej. Pominąłem to, ale możecie sobie to obejrzeć w domu.
By to takie dźwięki to nasz brat, co ci ogląda.
No właśnie. I te będziemy... To jest tak jakby strzelanka. O, patrzcie! Jakbyście nie widzieli, to zobacz, on go wystrzelił swoim tym wielkim. Ja to chyba trzeci raz gram, chyba. Lub pierwszy.
Czwarty.
No, czwarty raz. Zabij strażników. Giń, giń. Lubisz podłogę, tak? To jedz ją. Jedz, no mocniej ją jedz. Jedz, bardziej, bardziej ją jedz, no. Lubisz kiełbasę, to jedz. Okej. No nie umiesz kopnąć, pa, to się tak kopie. Bola, bla, bla, bla. Z buta wjeżdżam. I rozwalam wszystkich moją kiełbasą. Dobra, to będzie co jednej misji. To będzie po jednej misji. Ła, zaraz dodam. Będzie po jednej misji odcinki. Ksawery?
Nie podwaję.
Po jednej. To będzie jedna, bo mam mało baterii w kamerze. I będzie jedna.